Dzień dobry, moi kochani. Słuchajcie, wczorajsze spotkanie w Piotrkowie Trybunalskim. Pan premier z ludźmi się spotkał, słuchajcie, przyszły jakieś dwie pindy niedorobione, słuchajcie, pierdoliły farmazony. Oczywiście nie czekały na odpowiedź, bo co je to kurwa obchodzi. Potem przyszedł jakiś rolnik, który chciał wzbudzić, ze trzy razy powtarzał, że ma czwórkę dzieci i boi się o synów. No nic, no to po prostu pójdą do normalnej roboty i tyle. To nie musi dziedziczyć z ziemi na ziemi. Domy macie, samochody macie, dostajecie dopłaty. Powiedział wam to premier przecież. A umowa z Mercosurem, to do szydło tam zapukaj. I ja się pytam ciebie, gdzieś ty kurwa był przez 8 lat PiSu? Gdzieś był przez 8 lat PiSu? Jakoś ci to kurwa nie przeszkadzało, że zboże sprowadzali, że były nawozy najdroższe kurwa w całej Europie. To ci kurwa nie przeszkadzało. Ze wszystkim, co pan premier, się oczywiście zgadzam. Trzymamy się razem, panie premierze, i wiem, że pan ogląda moje filmiki. Więc powiedział pan, nie odstawia pan nogi, a jeżeli ktoś przywali, to przywali jeszcze mocniej. Następna rzecz, z którą się z panem nie zgadzam, to jest taka, że my nie możemy takiego języka używać jak PiS. Panie premierze, ja się z tym nie zgodzę. Powiem pan no, dlaczego. Dlatego, że PiS właśnie ściągnął na siebie te wszystkie miernoty, chamy, nieroby, takie po prostu zwykłe głąby, które kompletnie nie rozumieją języka ludzi, którzy są inteligentni, skończyli szkoły, są wykształceni. Nie rozumieją. I pan też to powinien wreszcie zrozumieć. Dlatego ja mówię takim językiem. Przecież ja normalnie nie jestem jakąś prostaczką i chamem. Tylko po prostu ja próbuję dotrzeć do tych ludzi, którzy taki język rozumieją. To jest proste jak sranie. I jeszcze jedno. Mówi pan, że robimy, nie chwalimy się. To jest największy błąd, który robicie. Największy. Szłapka nie nadaje się do tłumaczenia. Weźmie pan Rozenka, weźmie pan kogoś, kto ma taką charyzmę jak pan, bo pan bardzo dobrze wczoraj mówił. Tylko tyle, że pan jest jeden, a pan potrzebuje kogoś takiego jak ja, bez tych wszystkich wulgaryzmów, który będzie przypierdalał. Kłamstwo jest kłamstwem, oszustwo jest oszustwem, złodziejstwo jest złodziejstwem, a przestępcy są przestępcami. Po prostu to jest proste, wystarczy zmienić język. Powiedział pan także, że nie potrafimy walczyć z populizmem i z tym na emocjach, na których gra Konfederacja i PiS albo Braun. Panie premierze, to jest całkiem proste jak sranie. Przecież są przepisy, które nie pozwalają kłamać, siać nienawiści. Więc ja się pytam, dlaczego w telewizji Republika i w tej w Polsce, dlaczego cały czas nie są pociągnięci do odpowiedzialności za to, że kłamią? Dlaczego Konfederacja nie jest pociągnięta do odpowiedzialności za to, że kłamie? To jest jedna sprawa. A następna sprawa to jest taka,